Siemano, w dzisiejszym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcineczku będziemy się zajmować sadzeniem kartofli, ale czym będziemy to robić? Ano sadzareczką od Holigana. Nie wiem, czy ta postać mi tak szybko chodzi, jakoś dziwnie tak się czuję, nie wiem dlaczego, także napiszcie hashtag szybkość, a wam przypnę serduszko. Wbijajcie do mnie na Instagrama, bo zostało 200 lajków pod ostatnim zdjęciem do wylosowania zwycięzców konkursu z firmą Genesis, do której też bardzo serdecznie zapraszam i gdzieś tam będziemy robić losowanko. Tutaj mamy sadzareczkę od Holigana. A, i łapę w górę zostawcie ze względu na to, że YouTube skraca zasięgi, ale to nic nie poradzimy, może te łapki coś dadzą. Weźmiemy sobie na razie 30. 30 sobie polatamy, bo chyba dzisiaj w ogóle wszystko może będziemy robić tą 30, bo dawno nic z nią nie ogarnialiśmy. A 60 niech sobie odpocznie. A, dajmy jej odpocząć. Niech, oj, coś tu mam źle w ogóle to poustawiane. Dobra. Boże, jak głośno, ja sobie to ściszę. Wam w montażu też pewnie będę musiał ściszyć. Faktycznie, jak ona wchodzi na wyższe obroty, to już powiem wam, że głośno się zaczyna robić. Też już czekam. Internet muszę młodemu jeszcze ogarnąć. Farminga już tak jakby mamy. Komputer jest złożony, także może gdzieś pod koniec tego tygodnia pojawi się odcinek z gospodarstwa po dziadku, gdzie będziemy sobie po prostu już grali z młodym na multiplayer. Także moim zdaniem fajna sprawa. No nie, coś mi ta postać za szybko chodzi. Nie wiem, widzicie to? Przecież nie, albo mam jakieś dziwne przyzwyczajenie, ale nie mam pojęcia, jakoś dla mnie to się szybko wydaje. Bierzemy sobie brony zielone i lecimy sobie zabronować jeden kawałeczek pola i na tym kawałeczku pola, no, zasadzimy sobie po prostu kartoflaki. Kiedy będziemy kopać, to jeszcze nie wiem, no, ale ta seria taka sobie niech zostanie na takich, wiecie, mniejszych maszynach. Nie chcę tu się jakoś bardzo też rozwijać. Później nie będzie żadnej serii, a tam szczególnie, że już gospodarstwo po dziadku pójdzie na multiplayer. Jak się młody będzie dobrze sprawował, to może jeszcze jakąś serię na multiplayer zrobimy, żeby na przykład na postępowego poszedł. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie nie chcę nic obiecywać, bo no różnie to może być w każdym bądź razie. Zobaczymy. No i niedługo jak wyjdzie Świętokrzyska, to na Świętokrzyskiej seria się szykuje z paroma osobami. <laughs> Z jakimi jeszcze dokładnie nie wiem, ale Holigan, Grzesiek, Archie, czy właśnie Megakolis na przykład, czy Adrian PQD, tak wam mogę powiedzieć. Jest parę osób, tu akurat są no, dwie osoby bardziej związane, Adrian i Megakolis z YouTube'em, bo Holigan gdzieś tam dopiero ma swoje początki, Grzesiek tak samo, w sumie Archie też coś tam nagrywa, także parę osób z YouTube'em, aj czekajcie, bo to nie, to parę osób gdzieś tam z YouTube'em, a nawet wszyscy w jakimś tam stopniu są związani, także myślę, że fajnie będzie coś takiego zrobić, na pewno fajnie na polskiej jakiejś mapie, bo to co jest na tej kwadratowej, znaczy na farmingowej masakrze, to powiem wam, że no mapa mi się nie podoba, taki projekt sobie zrobić swój, tylko tyle, że na jakimś polskim klimacie i nie, że tam jakieś tam, nie wiem, jakieś gwiazdeczki YouTube'a, znaczy no, <laughs> gwiazdeczki YouTube'a, gwiazdeczki farminga, pościągać, to raczej zrobić takimi, wiecie, ze znajomymi, żeby się tak fajnie grało.
A, myślałem, czajcie, miałem wrażenie, że ona nic nie robi, te brony, ale jednak działają, tylko widzicie, tu jest na przykład tekstura tego siewu, co się ostatnio martwiłem, że to mi nie będzie działać i o tym też sobie chwilkę pogadamy. Z prostych przyczyn. Nie działało. Tak jak właśnie mówiłem, że będę musiał sobie chyba to jeszcze raz zasiać na live'ie, to w ogóle odpiąłem tego poznaniaka. Przejechałem samym poznaniakiem bez tego agrolifta z przodu, czyli ten kultywator uprawowo-siewny, agregacik tak zwany. No i patrzę, sieje. Tekstura się dużo nie różni, ze względu na to, że tu jest tylko tam leciutko wygładzone, a tutaj macie takie te, no kurczę, o widzicie, te bryłki takie tutaj są. I to się tylko i wyłącznie tym różni. A tak to kolor tych tekstur, jeżeli chodzi o kultywator i siew, jest praktycznie taki sam. Jest to denerwujące na tej mapie, bo trochę przeszkadza. Wiadomo, że dzisiaj jak będziemy kartofle sadzić, no to najprawdopodobniej będzie tekstura właśnie tego takiego prawdziwego sadzenia kartofli. Ale czy to będzie na 100%, to nie wiem. Ja tutaj chyba jeszcze kartofli, chociaż nie, miałem kartofle i była ta tekstura, także nie jestem pewny na 100%. Nie będziemy tak jeździć, tylko sobie wezmę, albo nie, dookoła, żeby tak będę sobie latał. Tutaj bron teoretycznie, jakbyśmy do polu nawracali, to nie trzeba sobie podnosić, ale tak to o, tak to sobie wezmę. Dlaczego bronowanie, dlaczego bronujemy, jak mieliśmy sadzić kartofle? No dlatego, że to pole jakoś trzeba przygotować. Na zaoranym się raczej nigdy kartofli nie sadzi. A tutaj musimy sobie to przygotować bronami na szybko, bo jak widzicie też pole nie jest zbyt duże. I sobie zaczniemy sadzić. Nie wiem, czy też po kartofle nie będę musiał pojechać, ale to raczej już na filmie Wam nie będę pokazywał, żeby więcej pokazać sadzenia kartofli i od razu sobie będziemy latać z wałkiem. Będzie sadzarka z wałkiem z tyłu, a nie tak wiecie, a nie bez wałeczka. Jest to chyba ostatni w ogóle odcinek nagrywany na fotelu Diablo, bo bardzo prawdopodobne, że jutro na kanale nie będzie farminga, tylko będzie odcineczek z unboxingu nowego fotela z Diablo, który dostaję. No i później myślę, że będzie, chociaż może nie aż tak od razu, bo też uzgadniam, znaczy napisałem, <laughs> uzgadniam to duże słowo, z firmą, która produkuje biurka, czy biurka by mi nie podesłali w ramach współpracy. Naprawdę byłoby to no fajne, jakbym dostał takie biurko z prostych przyczyn. Jest mi ono potrzebne, bo to się, patrzcie. No, rusza się. No i tu jest właśnie problem. Niby to jest biurko gamingowe, ale dobrego słowa o tym biurku. Chociaż może gdyby nie kierownica, to może by się tak nie ruszało, bo jak miałem normalnie na klawiaturze, grałem i na myszce, no to wiadomo, to sobie klikałem i to było stabilnie, ale kierownicą jak się kręci, to i monitor się rusza, bo to biurko jest mało stabilne i tu się zaczynają problemy, no ale jednak na kierownicy wolę nagrywać niż po prostu na zwykłym tym, niż na zwykłej klawiaturze. Okej, no. No i też na 13 tysięcy osób na moim Instagramie plus 60 tysięcy subskrypcji na moim kanale będzie wydana mapka. Mega fajna, tyle Wam mogę powiedzieć, już pewnie większość osób i tak wie, o co chodzi, o którą mapkę, ale na razie nie będę za bardzo dużo zdradzał szczegółów, bo mapa jest w trakcie robienia. Także myślę, że te progi będą takie odpowiednie, bo akurat się mapkę na spokojnie skończy, zanim to będzie. Bardziej się boję o Instagrama, bo na Instagramie brakuje jeszcze chyba Tam było 300 albo 400, albo 1600, albo 1000, 1700, albo 1600, albo 1700 na Instagramie brakuje. Dużo mało, nie wiem, przemyślcie to sobie sami i znajdźcie odpowiedź na to. No dla mnie to jest tak chyba sporo, zależy jak to będzie po prostu sobie tam dochodziło powolutku. No a suby, no to subami wiadomo, że gdzieś tam jakoś to też leci sobie powoli. Dobra, to sobie możemy o tak o zostawić, żeby w ścianę, o i cyk. No i bierzemy sobie sadzarkę, o teraz to będzie. Tylko tam ja już mam, nie wiem czy mam agrolifta tego od razu, to byśmy sobie wyładowali, bo i tak tutaj już chyba nic siać nie będę. A mi się przydadzą po prostu worki z kartoflami, żeby tutaj to porobić. Musimy sobie podłączyć na początek sadzarkę i dopiero później sobie podczepić wałek do sadzarki. Wałek też sobie chyba rękami wyciągniemy, nie będziemy tam sadzarką nawracać i się kręcić w to i we w te. Dobra. Ło, coś tu się zbagowało. Albo ściana jest chyba za blisko, wiecie? Tak, ściana jest za blisko, dokładnie. No i czy się nie wyrobimy się, nie wyrobimy się, bo na tym fotelu naprawdę mi już tak plecy bolą. Jak teraz dla was nagrywam, to tak szczerze mówiąc już od jakiegoś tam czasu w sumie, bo też i dużo z czasu spędzam przed komputerem. Te filmy gdzieś tam już, jak odpalam, nie wiem, live'a 3-4 godziny i później nagrywam film, to mnie tak plecy tu bolą, że to jest tragedia. To już mówiłem niejednokrotnie, ale gdzieś tam te odcinki <laughs> można powiedzieć, że w bólu nagrywam. No niestety, ale nic z tym nie zrobię na razie. Dopiero jak będę miał ten nowy fotel, w którym będzie to taka, wiecie, poduszka tutaj pod szyję, to będzie co innego, bo ten ból raczej powinien wtedy minąć. Dobra, to sobie podczepimy. Może ja to chcę podczepić, a tu mi się coś nie podczepia. Przyłącz. No i fajnie, tylko co z tego? O, jest, patrzcie, dobra. Tak? Do góry. O, coś się dzieje. No i elegancko działa, bo się bałem, że coś się po prostu zacznie bugować, ale po prostu jest Masnofest GBS, GBS Masnofest. Tak to wygląda. Ja sobie muszę teraz wsiąść do naszej 60 i sobie zrobić taki myk. No to możemy drzwi otworzyć nawet. O, klik i cyk. I o proszę. Teraz tak, siewnik sobie ustawimy od razu. Nawet jak będzie w górze, to nam to nie powinno przeszkadzać. Ctrl I. Oho.
Wybierz materiał, zatrudnij, zamknij. To co, ja nie mogę tego wywalić? Jak normalnie w tych siewnikach z gry to to działało, ale ten siewnik z modów to z tego co widzę chyba nie ma opcji. Także ja muszę sobie albo ogarnąć jakoś inaczej nasiona, bo nie sądzę, że tutaj mam jakiekolwiek nasiona na gospodarstwie, wiecie? Chyba nie, a takich normalnych kartofli wiaderkiem też nie nasypię, chyba że stąd można brać, ale to też wątpię. Także ja sobie to wszystko tu też może podjadę, zobaczymy, czy stąd też się da nabierać, a jak nie, to sobie kupię po prostu ze sklepu i stamtąd będziemy korzystać. Aha, prawie jak ze starym na plecach, patrzcie. Pioner, pioner, tutaj o, niosę sobie nasiona normalnie na palecie, na plecach. Plecy mam, wiesz, wyćwiczone, rozumiesz, na bolące plecy akurat paleta na grzbiet i lecimy. No niestety tutaj się nie dało tego <laughs> nasypać na gospodarstwie, sprawdzałem, także nie chciałem też odpalać za bardzo ciągnika, bo by to dłużej zeszło, tylko sobie pobiegłem po prostu do sklepu i doszedłem do wniosku, że sobie to kupię. No i można sobie załadować, no poszło bardzo mało, mogłem nawet kupić chyba te pojedyncze worki, ale tu poszedł 1, 2, 3, 4. 4 worki poszły, bo tutaj chyba te worki mają po 200, a tutaj, o nie, 180, to ile te worki mają? Coś tu, nie, coś mi się to nie zgadza ogólnie, oszukali mnie chyba, <laughs> bo 4 worki chyba poszły, a tylko 180 się naładowało. Chyba że te worki mają po 25. Ale to i tak nie wychodzi 180. Albo po 50 mają te worki. To nie jest takie głupie, to nie jest takie głupie, naprawdę. Dobra, ja sobie tutaj akurat kartoflaki na tym polu dzisiaj będziemy sobie walić. No, wałek jedzie, o, ale szaleje. Nie wiem, czy tak można szybko w ogóle z takim wałkiem jeździć, bo to może, nie no w sumie odczepić to może się nie odczepi, ale lepiej chyba tak nie jeździć szybko. No i teraz patrz, patrz jaka akcja. Chłopie, chłopie, jak tyś w szoku, że taka sadzarka jest do farminga. Jeszcze jest jedna fajna, ale postanowiłem, że pokażę wam tą choliganowską, <laughs> że tak powiem. No i cyk, dwójeczka. Siejesz? Czy sadzisz? Ło, pszczoły. Woluju. Woluju, pszczoły tam latają, widzicie? No i na ogół właśnie tak to wygląda. No tutaj no łapie dobrze, ale też zacząłem sobie to bronować, wiadomo, na filmie, bo raczej ten film nam nie wyjdzie z samego sadzenia kartofli, bo nie sądzę, że to potrwa po prostu długo. Ja sobie chyba będę robił coś takiego, bo chcę mieć równo zasiane, zasadzone, o, bo będziecie później poprawiać w komentarzach, ale tak jak pojadę na ukos, to mi to chyba się na ukos zacznie robić. Tam jeszcze przy siebie to bez różnicy, bo to później, wiecie, wygląda jak wygląda. Tu między krzakami sobie przyjadę. Ale jak już sadzicie kartofle, to raczej się staracie chyba sadzić równe rzędy, żeby to jako tako wyglądało. A nie jakoś tam zrobić, wiesz, no odpierdziel tu zawrócić, tam zakręcić i masz zasadzone. Tylko właśnie takie równe przejazdy. Nie, trochę szybko jedzie, ja bym proponował dać tak i tak.
Ja proponował, wiecie, po prostu na tempomacie to robić. Myślę, że taka prędkość 8 na godzinę powinna być odpowiednia. No może to jest nawet i jeszcze troszeczkę za szybko. Nie wiem, czy z taką prędkością ktoś sadzi kartofle, może gdzieś tak na 7 nawet damy. Ale nie wiem, czy też to jest zależne od tego, czy im wolniej się jedzie, tym lepiej, ale myślę, że ludzie nie szaleją, jeżeli mają te sadzarki takie polskie. Myślę, że jak macie też i większe maszyny, to może i szybciej sadzicie te kartofle, ale u nas to się zawsze taką sadzarką polską sadziło. To zawsze jakoś tak, wiesz, traktorem nie jechałeś, nie wiem, 10-12 na godzinę, tylko jechałeś tak normalnie. Czasami też, wiecie, były problemy, bo tam w ziemię to głęboko wchodzi. O, już zapomniałem o tym. <laughs> Dobra, 6 czy 7? 7 jedzie, dobra. No widzicie, tak jak mówiłem, to jakbyśmy mieli sadzić tylko i wyłącznie kartofle na odcinku, to raczej by nam nie wyszło te 20-22 minutki filmu, tak jak ja to zazwyczaj staram się robić. No bo po prostu pole nie jest za duże, ale ja też kartofli dużo nie potrzebuję, także nie będę sadził tyle, co ostatnio zasadziliśmy, bo to aż przesada była. Dobra, znowu muszę jakoś pojechać tędy, żeby się nie cofać, nie bawić. Czy to ma kolizję? Bo... Dobra, nie ma. Myślałem, że wjedziemy w to. No i pięknie, między krzaczkami, o. Aby nie zaczepić i teraz cyk. Teoretycznie w to, nie wiem, czy to się nazywa bruzda, czy po prostu dół, bo jak orzecie, to macie oracie, orzecie, nie wiem, jak się odmienia, ale macie normalnie bruzdę tak zwaną, a tutaj? A tutaj w kartoflach jak to się nazywa? No jedziemy, patrz! No równo, nawet można bardziej w tą stronę, bo teraz tak jakby tam tym drugim kołem tylnim troszeczkę to niszczyliśmy nawet, bym powiedział. Tu się zmieścimy dobrze. Jeśli nie są kolizje zwalone, no pierwszy ciągnik farmingu chyba, który nie ma zwalonych kolizji, się udało przejechać. Fajnie. Fajnie, że ludzie się starają robiąc te mody. Naprawdę fajnie. Chyba Boćkowo w tym tygodniu wychodzi, czajcie? Chyba że znowu ją ModHub odeślę przez jakieś tam błędy tekstu czy coś takiego. Bo chyba ostatnio też już miała wychodzić, już nawet w kwietniu chyba połowie miała wychodzić i ją ten ModHub nasz kochany odsyłał. Świętokrzyska była na ModHubie, znaczy była testowana do ModHuba i też coś tam chyba nie zagrało tak jak trzeba i ją odesłali, a na właśnie Świętokrzyskiej chcę robić serię, tak jak Wam wspominałem wcześniej, moim zdaniem mapa jest piękna, tam pisaliście 6 gospodarstw, dużo terenów, też możliwości pewnie budowania własnych gospodarstw też są dosyć spoko, także myślę, że jakoś fajnie ta seria wyjdzie. Może nie na razie aż w 6 osób, będę chciał to ogarnąć może w 3 osoby i bardziej jakichś pomocników sobie brać do danych serii. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko powychodzi. 3 osoby to jest minimum. 3 osoby to jest minimum, a jak to wyjdzie później, to zobaczymy.
Właśnie można zrobić coś takiego, że na przykład będą trzy osoby, czyli wiecie, trzy gospodarstwa, ale przykładowo na danym gospodarstwie będziecie mieli pomocnika, który będzie wam pomagał w jakichś tam większych pracach polowych. Bo ja chcę to zrobić też, no nie wiem w sumie jeszcze, <laughs> jak chcę to zrobić tak szczerze, ale chcę to zrobić, żeby było fajnie. Aha, tak to nie wycofamy. To tutaj raczej cofania, to odpada nam cofanie. Musimy jechać chyba tam od nowa. No to pojedziemy od nowa. Jak z tym cofać nie wolno. Trzeba po prostu dobrze albo chyba żebyśmy wałek rękami odepchnęli, a tym byśmy sobie po prostu zajechali. Też nie jest głupi pomysł, ale wolę to chyba tak zrobić. Czy też jedziemy elegancko tą dziurą, także nie niszczymy kartofli. Więc pytacie, po co ten wałek do tej sadzarki? No, bo pewnie większość z Was może nie korzystała z czegoś takiego. No u mnie na przykład kiedyś było coś takiego, że były sadzone kartofle i z tyłu wałek był do sadzarki, ale to było 10 lat temu, coś takiego, jak miałem 10 lat, może 9, nie wiem, coś koło tego, jeszcze byłem w podstawówce, może drugiej klasie. No i jak były jeszcze te większe kawałki pól, no to tam wtedy się sadziło z czymś takim, a teraz już w ostatnich latach to po prostu te kartofle były po jakimś czasie ubijane taką ubijaczką, co też swoją drogą mogliby do farminga zrobić. Tylko jakie by to miało zastosowanie też tak naprawdę, bo żeby tu była gleba 3D, to takie ubijanie, jakby zrobili coś takiego, to spoko. W ogóle stworzę Wam niedługo film, tak już Wam to też mówiłem niedawno, odnośnie co byśmy chcieli w Farmingu 21, bo już zostało do Farminga 21. No się mówi o tym, że wyjdzie jak wyjdą konsole piątki, czyli PlayStation 5, ale gdzieś się też mówi o dacie tak naprawdę wiosny za rok, czyli 2021 rok. No jak na razie modów jest do farminga, powiem Wam, że 19 fajna ilość i są coraz lepsze. Także nie ma co się spieszyć z tamtym farmingiem, żeby znowu grać na jakichś tam słabszych rzeczach. Tylko teraz też trzeba pomyśleć nad jedną fajną rzeczą, że Farming 21 może trzeba czekać dłużej na niego, to jest prawda, ale może być kozacki. I <laughs> też nie wiadomo, czy czekać, czy jednak, żeby tutaj były mody, coraz więcej, coraz bardziej to się rozwijało, bo Farming 19 naprawdę fajnie się rozwija. Zajebiście, że sadzę kartofle i nie mam kartofli. Grunt. Grunt to być inteligentną osobą, jeżeli chodzi o farminga, także polecam. <laughs> No świetnie. Albo tak jest zawsze, że się gada z wami, a i to nie jest live, a to na live to jeszcze tam bym patrzył, o, bo tam jest, tam wy zawsze jesteście, tam zawsze siedzicie na live. Na drugim monitorze. No, to jeszcze bym tego raczej nie zauważył, bo tak to się obejrzałem z ciekawości i oj, widać, że nie ma nic. Bida, bida w kraju. Jeszcze może zdążę pojechać na to pole, bo widzę, że 20 minut prawie, ale tam jeszcze cięcie było przecież na ten.
Tyłem wyjedziemy gospodarstwa. Okeno. Okeno wariateno. Moja kapryzma się zrobiła. Uff. Tylko sadzić. I patrzcie, tu jest też wyjazd. I tu chyba wyjedziemy zaraz koło tego pola idealnie, wiecie? Nie, z tamtej gospodarki jest wyjazd idealnie koło tego pola, a tu jest wyjazd troszeczkę dalej, ale też jest dobrze chyba. No, widzę, że nie wiem, gdzie to jest. Tu gdzieś już są te krzaki, to o, tu jest już to. Tylko jak tu teraz zajechać? Tam nie wiem odkąd sadziłem, ale tutaj dam coś takiego, to może tędy uda się jakoś wjechać elegancko. Teraz trzeba się spojrzeć do tyłu, czy jest włączone sadzenie, aby... No nie jest włączone sadzenie. Myślałem, że jak napełniłem od nowa, to... No, żeby się to nic nie zbagowało. No, tam troszeczkę nie dojechaliśmy chyba, ale nieważne. I tu będziemy musieli sobie jeszcze raz wrócić i też będzie ok. W ogóle nagrywam ten film jakoś rekordowo późno, bo jest pierwsza w nocy, już nawet jest po pierwszej, ale siedziałem gdzieś tam na live u Grześka trochę i z Archim, Dudim i tam paroma osobami sobie gadaliśmy na czacie. A Grzesiek grał, także no fajnie było. Ogólnie zaraz też będę wbijał, tylko sobie nagram ten film. No bo jednak nie chcę, żebyście gdzieś tam nie mieli filmu w jakiś dzień, mimo że wczoraj nie było chyba. <laughs> Wczoraj nie było. Ale było gdzieś tam przedwczoraj top 10 potrzebnych modów. Także mogliście sobie pobierać. Takie serie wrócą, też z oceniania modów będę chciał robić, jak niedługo zacznie coś fajnego wychodzić. Coś takiego, kryteria sobie przygotujemy. Będzie fajnie. Na pewno map nie chcę oceniać, wiecie? Bo tych map nie wychodzi tak naprawdę dużo, a już też paru Jupiterów jest, na przykład Riot i... Ktoś jeszcze na YouTubie widziałem, że oceniał mapy z tych takich większych. Także no. Także ja już się nie będę bawił w ocenianie map. Będzie. Zostawmy trochę kontentu dla innych. Chociaż kiedyś w sumie ja też to miałem. Ja miałem wcześniej to od nich. Chyba. Też nie wiem, kiedy oni to zaczęli, ale ja miałem to jeszcze w 17, no nie, ocenianie map. Tylko że wtedy dużo map wychodziło bardzo, a teraz... Co? Czemu zgasła? Zatankuj pojazd, paliwo się skończyło? W farmingu się kończy paliwo? Jak ja w polskim... Nie wierzę. Od 15, 15, 17, 19. Nigdy w życiu mi się nie skończyło paliwo. Nigdy w życiu na to nie zwracałem uwagi, czy jest dużo, czy jest mało, bo w polskich modach było to zazwyczaj ustawiane tak, że to paliwo prawie się nie kończyło. Tu mi się skończyło paliwo. Pierwszy raz w życiu. Ja cię kręcę. Dobra, dzięki każdemu za oglądanie dzisiejszego filmu. Taka wtopa na koniec. <laughs> No serio, no ja jestem w szoku. Zostawcie łapeczkę w górę, wbijajcie na Instagrama i widzimy się dzisiaj o 19 na live. Na razie.